Szczęść Boże, kochane dzieci Boże, słoneczko świeci, słoneczko świeci, jest pięknie. Dostaliśmy się znowu piękny, cudowny dzień od naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa, kochani. Cóż ja wam mogę wam dziś powiedzieć, ja jak zwykle znalazłem chwilkę wolnego czasu, aby sobie do Niego przyjechać, pokłonić Mu się nisko do ziemi, oddać Mu chwałę, oddać Mu swoje serce, podziękować Mu, powiedzieć Mu, że bardzo Go kocham, bardzo Mu dziękuję, jest moim Bogiem, powiedzieć Mu to, że jesteś moim Panem Jezu Chryste, mojego serca, mojego życia, dziękuję Ci za to życie. I kochani, zobaczcie, że czasami tak jest, że zazwyczaj yy, no jak coś nas interesuje, prawda, coś nas bardzo interesuje, nie, no to nie odkładamy tego na później, prawda? No kto by z nas na przykład jakby, nie wiem, odkładał na przykład, nie wiem, yy, jeżeli byś ktoś z was był jakiś mocno chory, obłożny, załóżmy, nie? No to czy odkładałabyś, odkładałbyś jakby, nie wiem, leczenie, podjęcie się leczenia albo jakiejś operacji, na przykład, a dobra, sobie za rok pójdę, nie? <laughs> Właśnie, byś natychmiast to, to chciała, to jakby to, żeby to jakby no e, poczynić takie kroki, żeby to wszystko jakby no i do jakiegoś lekarza się udać, specjalisty, tak, żeby to jak najszybciej można było to usunąć, tak? I zobaczcie, kochani, czy my tak naprawdę y, interesu-, czy interesuje nas życie wieczne? Czy zabiegamy o to? Czy interesuje nas życie wieczne? No bo kochani, tak naprawdę yy, w rzeczywistości, jak będziemy coś odkładali na później, no to później nam, no, nie będzie nam się chciało, może jutro, może pojutrze, może, a może się wyspowiadam za rok. <laughs> Kochani, no to trzeba teraz i dzisiaj Pan dał nam dzień. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się w nim, kochani. I trzeba, moim zdaniem, skromnym moim zdaniem, przynajmniej jak ja to robię, no starać się żyć w łasce uświęcającej. A, do, a łaskę uświęcającą uzyskuje się poprzez to, albo się trwa w niej, nie grzesząc, albo się idzie uzyskując ją w sakramencie pokuty i pojednania. Kochani, naprawdę życie wieczne czeka nas w raju. Życie wieczne, no bez końca będzie, będziemy się radować. Yy, a tak jak, kochani, będziemy odkładali, to odkładali, odkładali, to i później jakieś inne sprawy nas będą przytłaczać. Już nie będzie nam się chciało, już nie będzie takiego zapału, jak teraz na przykład masz, kochana siostro, bracie w sercu, żeby iść. Dzisiaj masz natchnienie od Ducha Świętego, od Boga samego, żeby iść dzisiaj, pojednać się z Bogiem. Naprawdę, człowiek nigdy nie będzie szczęśliwy, naprawdę, nawet jeżeli pokłada jakąś nadzieję w rzeczach materialnych, że coś będzie miał, to coś będzie znaczył, coś będzie, że będzie szczęśliwszy, to, to są rzeczy materialne, które robactwo zje. Księga Koheleta wyraźnie nam mówi, no to Słowo Boże, no. Marność nad marnościami, wszystko marność. Kochani, no. Jezus chce nam pomagać każdego dnia. Jezus jest Bogiem.
I chce nam pomagać, kochani. Daj nam do tego środki. I to jest cudowne, że mamy Jego po naszej stronie, że On nas kocha, niesamowicie nas kocha. Nie powinnaś się, siostro, bracie, lękać, skoro czujesz miłość Jezusa do ciebie. Nie powinno cię nic przerażać, bo Jezus jest twoim Panem. Rozumiesz, On jest ponad wszystkim. Nic nie może ci zaszkodzić, skoro jest w sercu twoim Jezus. Nie zapominaj, kochana siostrzyczko, o tym, braciszku, naprawdę. Jezus jest w tobie, pamiętaj o tym. Bóg jest w tobie, Bóg chciał, żebyś ty istniał na tym świecie. No ale ludzie, no niestety, no mają wolną wolę, no i wybierają, no wybierają jakieś głupstwa, wybierają jakieś głupoty, babrają się w grzechach. Ja sam się babrałem w grzechach, dopóki nie uświadomiłem sobie, że, że mogę utracić zbawienie, życie wieczne. I teraz zabiegam o to każdego dnia, bo nie wiadomo, czy jutro mogę dożyć, kochani, no. Dlatego staram się przychodzić do Jezusa i błagać Go nieustannie, żeby stwórz, kochany Panie mój Jezu, jak ja Cię kocham niesamowicie, stwórz, Panie, we mnie serce czyste, żeby mógł Ciebie oglądać w niebie, albo Ty powiedziałeś mi, błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. I dlatego, Panie, błagam Cię też, polecam Ci, Jezu Chryste, każdą tą osobę, która będzie to oglądała, abyś tchnął, Panie, swojego świętego ducha do ich serc. Jezu, w imię Twoje, Panie, zbawiaj jak największą ilość dusz, Panie, pomagaj nam, kochani. Ja zawsze sobie nucę, teraz sobie nuciłem, jak szedłem. Swojego ducha, Jezu, wylej na nas dziś. I to jest piękne, kochani, naprawdę, Jezus jest z nami. Uwielbiajmy Go, takie wielkie rzeczy nam Jezus uczynił. Dał nam życie przede wszystkim Bóg. Kochani, to jest cudowne, no. Niech serce nasze będzie przepełnione Bożym Słowem, Słowem mądrym, mądrym Słowem, kochani. Wchłaniajmy mądre rzeczy do swego umysłu. Otwierajmy nasz umysł i serce i duszę na mądre Słowo, na Słowo Boże. Kochani, będzie nas przemieniać, przenikać. Słowo Boże jest, ma moc przemienić serce człowieka, życie. Tylko czasami jesteśmy tak ugruntowani w jakichś złych nawykach, że ciężko nam wprowadzić w życie to Słowo, ale z Jezusa pomocą, tylko i wyłącznie z Jezusa pomocą, bo jest wszechmogący. A tym bardziej, jak chcemy się zmieniać, chcemy Go kochać przede wszystkim, kochać Go i przylgnąć do Niego całym sercem, do Jego świętego Słowa, bo to jest Słowo wcielone, kochani. To jest piękne, że Jezus jest z nami, tak bardzo nas kocha Jezus. To jest nieprawdopodobne, kochani, no. Nie ma takiej miłości na świecie, żaden człowiek ziemski nie, nie jest w stanie zaoferować takiej miłości, bo jesteśmy tylko ludźmi. A Jezus jest po prostu, ma taką miłość, zobaczcie, już mówi do apostołów, już nie nazywam was sługami, ale nazwałem was przyjaciółmi. Jesteście moimi przyjaciółmi. Kochani, no, zastanówmy się dzisiaj naprawdę szczerze, tak naprawdę, w prostocie serca, do, dokąd zmierza moje życie, dokąd, dokąd prowadzi, bo w każdej chwili może je Bóg zakończy ci i staniesz przed Panem i co powiesz? Bóg ci wszystko pokaże, co narobiłaś, narobiłeś złego, już nie będzie czasu odwrotu. A dzisiaj jest ten czas, żeby warto skorzystać z sakramentu pojednania, żeby Duch Święty zstąpił na ciebie w sakramencie pokuty i pojednania. Przyjmiesz ciało Pana, samego Jezusa do swojego wnętrza. I staraj się, kochana siostrzyczko, braciszku, żyć Słowem Bożym. Ja też staram się każdego dnia. To mi daje radość, to mi daje radość. Także pozdrawiam się cieplutko. Życzę Ci miłego dnia. Pomódl się za mnie dziesiąteczko, dobra? Różańca, fajnie. Pokój, dobro, miłego dnia. Z Bogiem.